Firma TECH-PRIM jest bezpośrednim importerem osuszaczy. W ofercie posiadamy modele o wydajności 50 litrów na dobę, m.in. model Kaktus. Osuszacze posiadają zbiornik na skropliny o pojemności 7 litrów, który po zapełnieniu automatycznie się wyłącza w ramach bezpieczeństwa. W przypadku dużych zawilgoceń, np. po powodziach, gdy zależy nam na jak najszybszej i najbardziej optymalnej pracy, możemy zastosować system SUHO, samoczynny układ hydroodprowadzania. System ten służy do wyciągania wody w pomieszczeniach, w których musimy odprowadzić wodę wyżej niż poziom gruntu, np. w zalanych piwnicach. Do pojemnika można podłączyć maksymalnie 4 osuszacze, co zwiększy nam wydajność i pozwoli na krótkim czasie osuszyć pomieszczenie. Dzięki zastosowaniu wydajnej i mocnej pompki jesteśmy w stanie odprowadzić wodę na wysokość około 2 metrów. W skład systemu wchodzi zbiornik, wodoodporny zasilacz dostarczający bezpieczny prąd 12 V, automatyczna pompka do wody z pływakiem wykrywającym poziom wody w zbiorniku. Osuszacze, jak i system dostępne są na naszej stronie www.tech-prim.pl. Można również nas znaleźć na Allegro, użytkownik tech-prim-pl.